Jeżeli uważnie przyglądaliśmy się Słowu Bożym na ostatniej niedzielę, zobaczymy, że ciągle przewija się motyw chleba. Dwa tygodnie temu mogliśmy uświadomić sobie tą prawdę, że jeżeli idziemy za Panem Jezusem, słuchamy Jego nauki, to On nas nakarmi, że Boża opatrzność będzie nad nami, że nie braknie nam tego chleba ziemskiego, nie będziemy głodni. Tydzień temu ojciec proboszcz w homilii pytał bardzo konkretnie, czy ciało Jezusa Chrystusa, ten chleb, który On nam daje w Eucharystii, czy umacnia w tobie nowego człowieka, którym stałeś się przez chrzest? Czy ten chleb, który przyjmujesz, dar Eucharystii, czy pomaga ci wyznać, że Jezus Chrystus jest twoim Panem i Zbawicielem? Dzisiaj w Ewangelii znowu słyszymy o chlebie i chciałbym, żebyśmy ten wątek jeszcze dalej pociągnęli, jeszcze go bardziej rozwinęli. Pozwólcie, że pomoże w tym pewien przykład, wspomnienie z mojego dorastania. Pochodzę z takiej małej miejscowości, dwadzieścia pięć tysięcy, jeszcze z takiej pobocznej dzielnicy. I mieliśmy wakacje w takim zwyczaju z kolegami sąsiedztwa spacerować po tej bardzo ładnej ulicy miasta. Ona się charakteryzuje tym, że przy niej pracują dwie bardzo dobre, stare, renomowane piekarnie. I kiedy wychodziło się na ulicę w nocy, to cała ta ulica pachniała pięknym zapachem pieczonego chleba. Zazwyczaj też mieliśmy w kieszeni odłożone jakieś drobne pieniądze i chodziliśmy najpierw do jednej piekarni, potem osiemset metrów do drugiej, pukało się w drzwi i kupowało się taki świeży, pachnący, cudowny w smaku chleb. Myśmy go brali, rwaliśmy go, dzieliliśmy się tym chlebem. Jest to wspomnienie, które jest gdzieś bardzo mocno we mnie zakorzenione. Dobrego, świeżego, pachnącego chleba. Bracie i siostro, mówię ten przykład, ponieważ Pan Jezus zaprasza cię, żebyś ty stawał się takim chlebem. Świeżym, pachnącym, dobrym, który ktoś będzie chciał urwać i się nim nakarmić.
Pan Jezus, dając nam siebie w Eucharystii, chce przemieniać nas. Chce nadawać Twojemu życiu konkretnego sensu, dawać Ci jakieś zadania jako właśnie temu świeżemu, dobremu chlebowi. Co jest sensem Twojego życia? Jakie masz zadania ty na co dzień, w rodzinie, w pracy, w sąsiedztwie, wśród znajomych? Kogo możesz nakarmić sobą? I czy karmisz? Czy jesteś świeżym, pachnącym, dobrym chlebem? W trzeciej modlitwie eucharystycznej padają tako, takie bardzo ciekawe słowa po konsekracji. Składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spójrzcie, przynosimy chleb, ten ziemski, zwykły, i on się przemienia w Jezusa Chrystusa. Ten chleb staje się dla nas pokarmem już nie tyle fizycznym, co pokarmem na życie tu i na przyszłość. Chrystus, który nas przemienia. Przyjmując Go, stajesz się żywym tabernakulum. Stajesz się nośnikiem Jezusa Chrystusa. Czy jesteś chlebem, który jest przemieniany przez chleb, przez Jezusa Chrystusa? Czy karmiąc się Bogiem, niesiesz Boga i upodabniasz się do Niego? Bo kto by chciał jeść chleb, który jest spleśniały albo jego jakimś substytutem, jest produkowany jakoś masowo, jest często jakiś nieświeży albo po prostu czerstwy, że można sobie połamać na nim zęby. Taki chleb nikogo nie nakarmi. I przed takim chlebem przestrzega nas święty Paweł w drugim liście. Jest to list do, w drugim czytaniu, w liście do Efezjan. On przestrzega, żeby nie mieć w sobie goryczy, uniesień, gniewu, wrzaskliwości, żeby nikogo nie znieważać. To jest chleb, który jest niejadalny. Chleb, który jest świeży, pachnący, dobry, który jest rozrywany przez innych. To chleb, który jest dobry i miłosierny, jak mówi święty Paweł. I do takiej postawy serdecznie dzisiaj chciałbym Cię zaprosić.
Oczywiście bywa w życiu, że tracimy ten sens życia, że stajemy się czerstwi, że czasami tracimy tą świeżość i ten zapach Pana Boga. Ale i tutaj Pan Bóg przychodzi z pomocą, z odpowiedzią. W pierwszym czytaniu z Księgi Królewskiej spotykamy Eliasza. I co on mówi w swojej misji prorokowania? On stracił sens. Stracił jakąś, jakąś, jakiś zapał. Stracił smak. I mówi: wielki już czas, o Panie, zabierz moje życie, bo nie jestem lepszy od moich przodków. On przyznaje się do swojej grzeszności, do tego, że może jakoś się oddalił, że upadł, że mu się po, po ludzku nie chce karmić ludzi, do których jest posłany. I Pan Bóg odpowiada, wysyła do niego anioła i mówi: wstań, jedz. Eliasz wtedy spogląda, patrzy na podpłomyk, na dzban z wodą i się posila. Kochani, jeżeli tracicie sens życia, tracicie ten smak i zapach, jakim chleba, którym masz być, karm się Bogiem. Oczywiście dbaj o tę niedzielną Eucharystię. To jest podstawa, to jest fundament. Ale jeżeli tracisz coś w sobie, to może warto wyrwać te trzydzieści czterdzieści minut w ciągu tygodnia na mszy świętej. Może warto zawalczyć o czas, żeby spojrzeć do Pisma Świętego i tam karmić się Słowem i przemieniać siebie. Może warto poszukać dobrej książki duchowej albo jakiegoś podcastu, jakiejś konferencji w internecie. Tego jest bardzo dużo i to są często wartościowe rzeczy. Wtedy na nowo zaczniesz nabierać smaku, świeżości. Będziesz pachnieć chlebem, który jest upieczony, który jest stworzony przez samego Boga. Bracia i siostry, zapraszam Cię do tego, aby nie tylko walczyć o ten chleb powszedni, o to, żeby posilić swoje ciało, to ludzkie. Tak, to jest ważne, zadbać o siebie. Oczywiście, to jest jakiś też fundament wręcz. Ale pamiętajcie, żeby dbać o relacje z Bogiem w sakramentach, Eucharystii, spowiedzi, w Słowie Bożym, w osobistej modlitwie. To umacnia w tobie nowego człowieka, którym stałeś się na chrzcie. To pomoże wyznać ci, że Jezus Chrystus jest twoim Panem i Zbawicielem. I to pozwoli wszystko ci się przemieniać. Staniesz się chlebem świeżym, pachnącym, smacznym i rozrywanym przez innych. Wtedy nakarmisz swoich najbliższych, tak jak Jezus Chrystus karmi nas i próbuje nas przyciągnąć do nieba. Amen.